Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Shin Megami Tensei trzy Nocturne na ślepo. O, chyba trochę za głośno ustawiłem mikrofon, ale mam nadzieję, że nie będzie teraz tak bardzo przeszkadzało. A dokonałem po raz kolejny już zresztą drobnych zmian w mojej drużynie, tylko nie jestem do końca pewien, czy mieć i Okuninushiego, czy i Yaxini naraz w jednej drużynie, bo Baphometa się nie pozbędę, a z drugiej strony oba te demony mogą mi się nieco przydać, chociaż wydaje mi się, że Yaxini będzie bardziej na walki z bossami, a do normalnych potyczek bardziej mi się przyda Kushinada. Mm, teoretycznie mogę jeszcze zostawić Fantoma, który się do mnie przyłączył podczas mojego grindowania. Ech, przyznaję, grindowałem. Ech, ktoś się zaraz wczepi. Ech, grindowałeś, jak tak możesz. Ech, grindowałem tylko po to, żeby nabić e, odpowiednie umiejętności moim demonom, żeby potem móc je sfuzjować. W ten sposób pozbyłem się między innymi e, Koumoku i kogoś jeszcze na pewno, bo musiałem sfuzjować cztery demony, żeby w rezultacie otrzymać Okuninushiego i e, Yaxini. E, p, p. Tak jak jestem teoretycznie w Asakusie, ale nie mam zamiaru e, iść tam, gdzie zostało mi to wcześniej zalecone. Nawet mi tego nie sugerujcie. O Jezu, to się tnie bardziej niż się działo wcześniej. Albo to mi się tylko tak wydaje. Tak jak moim celem tutaj jest zakupienie Nirwany, kolejnej Magatamy. Dzięki. E, zobaczę, co mi ta Magatama da. Nirwana. Violet Flash. Nie wiem, co to jest, ale może być interesujące. Ale to później. Boże, to mi się nigdy wcześniej tak nie cięło. Ale zrezygnowałem z Camtasii, jeżeli chodzi o nagrywanie na rzecz Z D Screen Recordera i zaczynam się zastanawiać, czy to był najlepszy pomysł. No nic, zobaczymy po tym jednym odcinku, w którym to zresztą udam się do drugiej kalpy. Ojej, oj. Naprawdę coraz poważniej się zacznę nad tym zastanawiać. Hmm. Wracając do rzeczy. Udam się do drugiej z kalp tegoż miejsca. Zobaczymy, jak to będzie. Jedziemy. Eee, ba. A, aż! Jestem ślepy. Eee. Okej. Teraz tutaj ostrożnie.
Jepi. Okej, zaczynamy do końca. Zawsze to trochę kasy. Jakby na to nie patrzeć. I tu gdzieś powinny być drzwi. Podejrzewam, że chodzi o te drzwi. Hmm. Te, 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 te. Dobra, tutaj siłą rzeczy nie ma wyboru, musimy wyskoczyć w dół. Ha, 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 ha. Wiele dusz zgromadziło się w tym labiryncie. Wszyscy zaczną się kłócić o gej, Mesja, czykolwiek by to nie było. A jeżeli się rozejrzysz, to zobaczysz. Hmm. W ogóle to miejsce coraz bardziej zaczyna mnie przerażać swoim wyglądem. A ta gra coraz bardziej zaczyna mnie przerażać swoim przecinaniem się. No. Tu jest jakieś przejście na górę, tylko na co mi ono? To tak jakby ktoś się nie stęsknił za nimi. Jakby ktoś się właśnie stęsknił za nimi, chciałem powiedzieć. O, nie trafiłem, co za niespodzianka. Gdyby to był ktokolwiek inny niż Kushinada, to jeszcze bym mógł powiedzieć, że e, czuję się zdziwiony tym, że nie trafiłem. Ale to była Kushinada, więc jestem z tym zdziwiony w zero procent. Aha, czyli wracam do punktu wyjścia. Jej. I nie zgadnę. Jej. Wiecie co, sprawdzę coś. Dobra, mam nadzieję, że na Camtasii będzie działać odrobinę lepiej, jak nie, to się zdenerwuję. Naprawdę. Ech. Nie wiem, po przeinstalowaniu systemu mam ogromne problemy z wszelkimi programami do nagrywania tak naprawdę. I mówiąc wszelkimi, mam na myśli dosłownie wszystkie jak leci. Fraps mi nie chce działać z emulatorem. Nie zgadnę, zamknięte, oczywiście. Hypercam nagle mi przestał działać i... Znaczy, inaczej. Działać działa, tylko że nagrywa mm, w strasznym przyspieszeniu filmy. Tak jakby nagrywał trzydzieści sekund dwadzieścia, coś ten deseń. Nie pytajcie mnie, jak to dokładnie działa, wiem, że naprawdę irytuje.
Bo dźwięk słychać, że idzie normalnie i w ogóle, ale po prostu gdybym chciał to na... Gdybym chciał tego odsłuchać, to bym miał film kończący się dziesięć sekund wcześniej. I ta desynchronizacja byłaby dużo gorsza niż wcześniej. Zwłaszcza, że to wszystko byłoby w jednym pliku, więc rozdzielić to by było okropnie wręcz trudno. Dobra, tu jest kolejne zejście. Bo zejść mi nigdy mało. Okej. Okay. Na razie chodzę tutaj głównie po to, żeby zwiedzać tak naprawdę. Nie zależy mi aż tak bardzo na odkryciu wszystkiego, co jest tutaj do odkrycia. Znaczy, właśnie na tym mi zależy, nie zależy mi na walkach losowych. Boję się, że może mnie tutaj jakiś boss czekać, czy coś w ten deseń. A wolałbym w takim przypadku mieć jednak pełnię many. Coś tu. Byłby to ciekawy eksperyment dla mojej nowej drużyny, swoją drogą. Ej, repel się skończył. Właśnie o tym marzyłem. Customa. Naprawdę się cieszę, że kupiłem y, kiedyś dawno temu tą pisakę. Zresztą chwilę. Mam pomysł, zeskoczę tam. Nie stracę, ale zeskoczę. O co? Najwyżej będę tego żałował. A, chociażby niemożliwością powrotu. Jakieś skrzynki? Nie. A, tu jest duch. Jest naprawdę silny. Sprzedam ci coś ciekawego. Co na to? Mam tu demona, który może wszystko wyleczyć. Weź się posiadając takiego. Eee, trzydzieści tysięcy. Kupię? Tak myślałem. Dużo mi brakuje? Czy mogę uznać, że to było podłe? Dobra, skaczę tu. O. Hmm. Mapa wygląda zbyt prosto, żeby to było prawdziwe. Jak to, jak to w tym powiedzeniu? To było zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Taka propos. Okej, może tędy. A. Nie, tędy nie. Aczkolwiek może tędy dojdę do tamtej drzwi. Chyba nawet będę miał taką możliwość, o dziwo. Co jest w skrzynce? Chakra pot. Hmm. Dobry chakra pot nigdy nie jest zły.
Ej, widzisz to tutaj? No, daj spokój. Ta ściana. Otwórz oczy i zobacz. Że co, że ta ściana... A, okej. Okej. Wait, jeszcze niżej. Więc to minus cztery. Hmm. Co my tu mamy? Klucz księżyca. Hmm. Podejrzewam, że może mi się do czegoś przydać. Hmm, zwłaszcza, że już chyba widzieliśmy jedne drzwi, które były zamknięte na klucz, czy nie? Czy to może ja się dla odmiany mylę? Wiecie, tam przy samym wejściu. Okej, tędy nie przejdę. Aczkolwiek tędy już jak najbardziej. O! Co do diabła? Nagle komputer mi się ściął. Jeszcze rozumiem, że miał do tego jakiś sensowny powód. Ale on stwierdził, że ja nie zacznę się, bo lubię. Nie, krytyk. No, zaraz poziom doświadczenia dostanę. Miło. A w sumie ktoś u mnie chyba miał leczenie. Jasne. Kto w to uwierzy. Lifestone. Jak nie masz czym się leczyć, lecz się przedmiotami. Proste. Do diabła. Bardziej to już się naplątać nie dało, prawda? No, te krytyki wchodzą temu Kuniusiemu bardzo często. Nie powiem, że będę z tego powodu płakał czy coś ten deseń, wręcz przeciwnie. Po prostu jestem tym nieco zdziwiony. Rzadko, rzadko kiedy mi się wcześniej zdarzały tak często krytyki. Ech. Czasem przydaje się taka miła odmiana. Wow, przy odrobinie szczęścia moje trzy demony zaraz dostaną nowy poziom. W ogóle tak jak wspominałem, grindowałem wcześniej trochę. Robiłem to w obelisku, tak, w tym samym, w którym się tyle czasu użerałem ze wszystkim jak leci. Wiecie, co tam było naprawdę ciekawe? Możliwość wpadnięcia w sześć lub siedem walk losowych z rzędu. Naprawdę zdarzało mi się to. Ojej, drzwi są zamknięte, tylko że mogłem je otworzyć. Kto tu jest pochowany? Siostry Moiry.
I mizuchi, okej. Nie, żeby mi to było przydatne do czegokolwiek, czy coś takiego. No i repel się skończył, co oznacza tylko jedno. Wiesz, Pisaka, jak cię lubię. Jak cię lubię! No ty skurczysynu, urwiesz mnie od internetu. Dobra, starych polskich mimów e, dosyć. Co my tu mamy? Pułapkę. Nie, Deathstone. Hmm, Deathstone. Dowiedziałem się, do czego służą Deathstone'y, tak przy okazji. E, mianowicie można przy ich użyciu e, fuzjować fiendy, te same, które wcześniej pokonywaliśmy. I teoretycznie, gdy mi zależało, mógłbym w tej chwili sfuzjować nawet Matadora. E, tylko pytanie, czy mi zależy. W sumie Andaluzja jest fajnym atakiem, bo jest dosyć silna, to raz. A dwa... Właściwie co po drugie? To jest dobre pytanie. Nie, na pewno pocieszające jest w Andaluzji to, że jest silna. Dwa, że atakuje wszystkich, to chciałem powiedzieć. Tylko nie mogłem y, tego y, dobrać słowa. A, powinienem tutaj poczekać do nowej fazy księżyca, prawda? Firestone, wiedziałem. Eee, ten nigdzie nie przejdę. Chyba żeby... Nope. Just check testa. May I borrow, borrow your earpiece? Rainbows make me cry. Tędy nie. No naprawdę. Uwielbiam poplątane labirynty Amala. I Mothmany, które w nich występują. I krytyki mojego nowego demona. Mógłbym przysiąc, że Walkiria, która też miała might, nie waliła krytyków na F połowie tak często, jak robi to teraz Okuninushi. No, Baphomet dostał poziom. Może plus do magii? Nie, plus do agility. Co chcesz mi dać? Masz małą skalę Mamudo. Na pewno nie jest to zły przedmiot. Okej. A może jednak dacie mi tędy przejść, czy coś. Pięć lat później, kiedy odkryję, jak tutaj trzeba przejść. No bo może aż tak to nie będzie. Oba sześć lat później. Epa. Jej, doszedłem do jednych drzwi. Jeżeli tu będzie przejście na górę, to nauczony poprzednim doświadczeniem tam nie idę.
Aha. Tam coś pewnie jest. Eee, tylko ja jeszcze o tym nie wiem. Wow, repel mi się skończył. Estoma! Nawet nie wiecie, jaki spokój mi daje ta Estoma. Okej, to teraz muszę jakoś tamtą stronę dojść. Na logikę powinienem iść jakoś tędy. Ale czy ja naprawdę wierzę, że logiczne myślenie tutaj coś pomoże? <gasps> Logiczne myślenie coś pomogło! Gro, zadziwiłaś mnie. Tak dla odmiany. Ojej, kolejna. No to tutaj leży Kajwan. Razy sześć pewnie. I, i leży tu również Ose. Nie tęskniłem za Ose. Znaczy inaczej, Ose jeszcze był w porządku, ale Kajwany... Tu nic nie ma. It's a trap. It's a trap! It's a trap! No spójrzcie, gdzie wróciłem. No, nawet skrzynkę tu mają. Kolejny Deathstone. Hmm. A, pa, pa, pa. Dobra, wpadłem już w obie dziury. Na dole odwiedziłem wszystko. Chyba. Eee, o, skrzynka. O, to to. Do diabła jest. Shiki Oji. Eee! No, przynajmniej jest podatny na ogień. A to zdziwienie, kiedy przeciwnik jest zupełnie niewrażliwy na ataki jakiegoś typu. Rozumiecie chyba, o co mi chodzi. Ej. Tak naprawdę nie wiem, czy zdążyłem wspomnieć, ale zdążyłem się nauczyć w międzyczasie Void Fire. Przydatny jest naprawdę. Hmm, czy ja chcę Void Ice? Nie, nie chcę Void Ice. Aczkolwiek Glacial Blast może mi się przydać. O ile działa tak, jak myślę, że działa, a powinien. Właśnie Kiyoji mnie tutaj zaskoczył, muszę przyznać. Już nawet nie chodzi o samą jego obecność, tylko o jego słabości, a raczej odporności. Bo to, że człowiek, który wygląda, jakby był z papieru, będzie podatny na ogień, było akurat do przewidzenia, ale...
To, że będzie niewrażliwy na ataki fizyczne, już na pewno nie aż tak bardzo. A, tak. Byłem już tam i wiem, że tam jest pełno niewidzialnych ścian. O czym niestety dosyć boleśnie się przekonałem, tak nawiasem mówiąc. No ja tam byłem. Tutaj nie byłem. A, że tu już nic nie ma? Eee? Coś mi tu nie gra. To się wydaje zbyt proste. I wydaje mi się, że mogłem tu dojść nieco więcej. Zaraz się okaże, czy miałem rację. May I borrow your earpiece? A, pierdyliard drzwi później. Tam były kolejne, prawda? No jak? O, jest. Tak, mam zamiar przejść całe to miejsce na D P L-u. Nie martwcie się, robię to tylko w labiryncie Amala. Nigdzie indziej aż tak nisko jeszcze nie upadłem. Chyba że naprawdę będzie mi się kończyć mana, a będę wiedział, że gdzieś w pobliżu jest punkt leczniczy, do którego będę chciał się udać. Wtedy... A, uznaję za stosowne używanie stomy. W innym wypadku not so much. Tu nic nie ma. Hmm. Jestem pewien, że zostało tutaj jeszcze coś do zrobienia, tylko nie wiem co. A. Boing. Skrzynka z pułapką. To właśnie musi być z pułapką. To miejsce jest zbyt miłe dla mnie. Jak bo kocham to miejsce, jest dla mnie zbyt miłe. A, pa, pa, pa. No patrzcie, kolejna dziura, w którą mogę spaść. To co się stanie, jeżeli ja w nią tutaj... A, ja tam wyląduję. To nie. A, na razie skończę tutaj, zobaczę, jak to wyjdzie.